Znamy projekt budżetu Radomia na dwa tysiące siedemnasty rok. Mapa potrzeb Radomia według Nowoczesnej. Akcja Fit Eat, czyli cztery tygodnie dla zdrowia, dobiega końca. Monika Stanikowska, witam i zapraszam na czwartkowe wydanie dziennika. Do Biura Rady Miejskiej w Radomiu trafił projekt budżetu Radomia na dwa tysiące siedemnasty rok. Zakłada on wzrost dochodów miasta przy jednoczesnym wzroście wydatków. Podobnie jak w poprzednich latach deficyt budżetowy miasta ma wynieść kilkadziesiąt milionów złotych.
Zgodnie z projektem budżetu w dwa tysiące siedemnastym roku miasto ma osiągnąć dochód w wysokości ponad miliarda pięćdziesięciu ośmiu milionów złotych. Wydatki sięgną natomiast kwoty miliarda stu siedmiu milionów złotych. Deficyt budżetowy szacowany jest na prawie pięćdziesiąt milionów złotych. Jak informuje magistrat, na same inwestycje miasto chce przeznaczyć ponad sto siedemnaście milionów złotych. I tak władze Radomia chcą zarezerwować osiem milionów złotych na budowę trasy N S na odcinku od ulicy Prażmowskiego do ulicy Żeromskiego, etap pierwszy, a także na odcinku od ulicy Młodzianowskiej do połączenia z projektowaną obwodnicą południową, etap drugi. Pieniądze mają zostać przeznaczone między innymi na wykup terenów. Całkowity koszt inwestycji to pięćdziesiąt milionów złotych. Inną inwestycją drogową, na którą znajdą się pieniądze, jest przebudowa dróg krajowych numer dziewięć i dwanaście w Radomiu. Na ten cel ma być przeznaczone czterysta tysięcy złotych. Pieniądze te zostaną wydane między innymi na opracowanie dokumentacji projektowej. Miasto chce przeznaczyć także trzy miliony złotych na realizację tak zwanych czynówek. Natomiast suma siedemdziesięciu dziewięciu tysięcy złotych zostanie przeznaczona na opracowanie dokumentacji projektowej Żeromskiego B I S, czyli ciągu pieszo-rowerowego od ulicy Traugutta do Piłsudskiego. Łącznie inwestycje drogowe mają pochłonąć ponad czterdzieści siedem milionów złotych. W ramach innych inwestycji, które mają być realizowane przez miasto, znalazła się również przebudowa Placu Jagiellońskiego, na co zarezerwowano trzy miliony złotych. pięć milionów złotych pójdzie z kolei na rewitalizację ratusza. Całkowity koszt tego zadania to piętnaście milionów złotych. Cała inwestycja została rozłożona na trzy lata. Z kolei na remont kamienicy Deskurów władze Radomia chcą przeznaczyć piętnaście milionów złotych, przy czym będą również prowadzone starania o pozyskanie zewnętrznego dofinansowania. Inwestycje oświatowo-kulturalne mają pochłonąć w dwa tysiące siedemnastym roku prawie dwanaście milionów złotych. W projekcie budżetu znalazł się również zapis dotyczący nabycia akcji spółki Port Lotniczy Radom od podmiotu zewnętrznego. W tym samym punkcie możemy przeczytać, że chodzi tu o rozbudowę infrastruktury lotniska. W sumie na ten cel zarezerwowano siedem milionów trzysta tysięcy złotych. Sesja, podczas której radni będą głosowali w sprawie przyjęcia projektu budżetu, odbędzie się najprawdopodobniej dziewiętnastego grudnia.
To może być jedyna taka placówka w Polsce. Centrum kompetencyjne do obsługi cywilnych i państwowych bezzałogowych statków powietrznych, czyli popularnych dronów, ma powstać w Radomiu. Ma prowadzić szkolenia dla operatorów oraz tworzyć procedury zapewniające bezpieczeństwo w przestrzeni powietrznej. Na czwartkowej konferencji prasowej nie poznaliśmy jednak żadnych szczegółów dotyczących centrum. Podpisaniem listu intencyjnego władze miasta zainaugurowały współpracę z polską spółką Dynamic Safety Corporation oraz amerykańską firmą Jadintech w sprawie utworzenia w Radomiu Centrum Kompetencyjnego dla Systemów Bezzałogowych Statków Powietrznych.
Liczymy na to, że ta współpraca samorządowa, rządowa i strony biznesowej zaowocuje, że już w przyszłym roku będziemy mogli ogłosić powstanie tego centrum kompetencyjnego na naszym lotnisku w Radomiu na Sadkowie.
Jednocześnie prezydent Radomia zapewnia, że powstanie centrum nie przeszkodzi w normalnym funkcjonowaniu lotniska. Ośrodek ma doskonalić publiczne, wojskowe i komercyjne działania wspierające bezzałogowe systemy.
Ta droga, która jest przed nami. Nasz długofalowy fokus y, mówi o statkach bezzałogowych, tych bardzo dużych, tych bardzo profesjonalnych, tych, które mogą operować na bardzo dalekich odległościach.
Projekt poparł także Wojciech Skurkiewicz. Poseł Prawa i Sprawiedliwości widzi szansę nie tylko na nowe miejsca pracy, ale także na podniesienie prestiżu Radomia.
Segment B S L, bezzałogowych statków lotniczych, rozwija się bardzo dynamicznie i, i Państwo pewnie wielokrotnie słyszeliście o tym, że polski rząd bardzo mocno inwestuje w ten obszar i w ten segment. Również Polska Grupa Zbrojeniowa i Ministerstwo Obrony Narodowej upatruje wielu możliwości również i biznesowych w tym obszarze.
Inwestorzy liczą również na współpracę z Uniwersytetem Technologiczno-Humanistycznym.
Na chwilę obecną nikt w świecie nie ma takiego kierunku studiów. Jeżeli uruchomimy ten kierunek studiów, jeżeli będziemy szkolili tutaj ludzi, to ten biznes się sam przyciągnie.
Nie wiadomo, kiedy dokładnie centrum miałoby w Radomiu powstać, a także ile miejsc pracy placówka byłaby w stanie zapewnić. Szacunkowy koszt stworzenia takiego centrum także nie jest jeszcze znany. Radni podczas ostatniej nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej przegłosowali nowy projekt uchwały w sprawie przyznawania stypendiów sportowych. Od dwa tysiące siedemnastego roku na większe wsparcie będą mogli liczyć między innymi paraolimpijczycy.
W przyjętej uchwale wprowadzono przede wszystkim zapis, który wprost określił to, że o stypendium sportowe mogą się ubiegać tylko mieszkańcy Radomia.
I tutaj zgodnie z kodeksem cywilnym rozumiemy, że mieszkaniec miasta Radomia to osoba, która przebywa w danej miejscowości z celem stałego pobytu. Tak, na tym orzeczeniu się opieramy. I mieszkaniec miasta może ubiegać się o stypendium, jeżeli odniesie sukces sportowy, Jeżeli jest zrzeszony w radomskim klubie, bądź nie jest zrzeszony w żadnym klubie.
Nowa uchwała zakłada również premię dla zawodników w przypadku zajęcia miejsca na podium w najwyższej klasie rozgrywkowej. Kwota stypendium będzie mogła wzrosnąć o trzydzieści, czterdzieści, a nawet pięćdziesiąt procent. Poważne zmiany zaszły również w systemie wynagradzania sportu kobiecego oraz osób niepełnosprawnych.
Zwiększyliśmy stypendia o kwotę skonsultowaną z tymi środowiskami w grach drużynowych. Mówimy tu szczególnie o piłce nożnej, bo to przede wszystkim to środowisko wychodziło z tym wnioskiem. No i rzecz chyba najistotniejsza i wyczekiwana, jako pierwsze miasto chyba w Polsce podjęliśmy decyzję o zrównaniu kwoty stypendium za medal paraolimpijski.
Miasto w przyszłym roku przeznaczy na wypłatę stypendiów około pięć milionów złotych. Jednak ta kwota może wzrosnąć i to znacznie, jeśli niektóre zespoły awansują do wyższych lig.
Po wstępnych analizach uważamy, że gdyby wszystkie drużyny, które zakładamy ich awanse bez kupowania miejsca w wyższej lidze, te drużyny, których awanse zakładamy, awansowałyby, bo dzisiaj są liderami swoich rozgrywek, będzie nam w systemie brakowało około sześciuset do siedmiuset tysięcy, czyli taką kwotę w czerwcu będziemy musieli znaleźć w budżecie miasta.
Przegłosowanie nowej uchwały w sprawie stypendiów sportowych nie zamyka sprawy, jaka toczy się w Naczelnym Sądzie Administracyjnym. Przypomnijmy, że Wojewódzki Sąd Administracyjny uznał, że poprzednia uchwała zawiera błędy. Miasto się z tym nie zgodziło i złożyło odwołanie do N S A.
Rusza mapa potrzeb Radomia według Nowoczesnej. Przedstawiciele partii liczą na to, że za pomocą strony internetowej mieszkańcy miasta i regionu będą zgłaszać swoje uwagi, opinie i potrzeby związane z życiem społecznym i gospodarczym ziemi radomskiej.
Tak wygląda mapa potrzeb Radomia. Dzięki specjalnej stronie internetowej przedstawiciele Nowoczesnej chcą, by radomianie zgłaszali swoje propozycje zmian w mieście.
Wiemy, że w naszych obywatelach, mieszkańcach Radomia tkwi ogromny potencjał intelektualny. To właśnie radomianie mają przeogromną wiedzę dotyczącą potrzeb tego, jak zmieniać nasze miasto na lepsze, na to, by miasto Radom stało się miastem nowoczesnym.
Powstanie strony internetowej to odpowiedź na dotychczasowe sygnały, które od mieszkańców miasta docierały do działaczy partii.
Odbierani jesteśmy bardzo pozytywnie przez mieszkańców Radomia. Dostajemy bardzo dużo różnego rodzaju informacji, bardzo dużo uwag dotyczących miasta, o tym, co mieszkańcom się nie podoba, jakie ewentualnie sugestie, sugestie, które mogłyby być wykorzystane, żeby w mieście żyło się lepiej.
Co y, chyba najważniejsze w naszych konsultacjach, Nie y, ograniczają się one do samych rozmów z, z mieszkańcami. Identyfikujemy się, identyfikujemy problemy, szukamy odpowiednich narzędzi do ich rozwiązania.
Mapa potrzeb dostępna jest pod adresem mapa potrzeb kropka radom kropka p l. Swoje uwagi związane z miastem może tu zgłosić każdy.
Każdy będzie mógł wpisać dowolny pomysł, dowolne spostrzeżenie, dowolną uwagę na temat funkcjonowania naszego miasta. Chcemy, by to radomianie sami zgłaszali do nas, co jest dla nich ważne.
Przedstawiciele Nowoczesnej zapowiedzieli jednocześnie, że nie boją się zbyt dużej liczby zgłoszeń, tak zwanego internetowego hejtu czy fałszywych uwag i propozycji. Za zgłoszenia ma odpowiadać administrator serwisu, który na bieżąco ma weryfikować dane uwagi i pomysły.
To ostatni tydzień ćwiczeń w ramach akcji Fit Eat, czyli cztery tygodnie dla zdrowia. Przez ostatnie trzy dni jej uczestnicy Paweł Bilewski i Michał Swat trenowali na siłowni Orion pod okiem trenera Grzegorza Młynarczyka.
Grzegorz, jak twoi podopieczni sprawowali się przez te ostatnie trzy dni?
No, mogę powiedzieć, że chłopaki dali chyba z siebie wszystko na maksa. Nie oszczędzałem ich, chociaż starałem się, żeby nie przesadzić, jeśli chodzi z intensywnością treningu, bo biorąc pod uwagę, że e, dostosowuję często trening do po prostu stopnia za- zaawansowania swoich klientów, więc brałem pod uwagę to, że chłopaki już tam kilka tygodni byli po prostu innych trenerów, więc też nie chciałem ich za bardzo przeorać, że tak powiem, u siebie, ale wydaje mi się, że coś tam wynieśli. I dlatego na początek im od razu zasa- zaserwowałem nogi, bo wiedziałem, że sobie weekend odpoczęli, a później już tak delikatnie całą górę zrobiliśmy.
Panowie, jak po trzech dniach treningów na Orionie?
Ciekawie, fajnie, pozytywnie. Nogi bolą od poniedziałku, więc jest chyba dobrze.
Bardzo się cieszymy z tych trzy dni treningów u Grześka Młynarczyka, ponieważ jest to trener, który ma jeden z największych autorytetów w Radomiu. Także cieszymy się, że możemy te nowe ćwiczenia, pozna-, poznaliśmy kilka nowych ćwiczeń, zmieniliśmy technikę tych, które znamy i wszystko zastosujemy oczywiście w treningu już od poniedziałku.
Niezwykle ciekawie zapowiada się najbliższy weekend w Radomiu. Na mieszkańców czekają koncerty, premiery filmowe, spektakle teatralne dla starszych i młodszych oraz wyjątkowa wystawa sztuki współczesnej. Szczegóły przedstawimy w Tygodniu w Kulturze.
W piątek Mazowieckie Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia zaprasza na otwarcie wystawy Tomasza Sikorskiego Free Energy. Wystawa jest strukturą artystyczną zbudowaną ze starych i nowych dzieł, z dzieł zrealizowanych na miejscu, z przestrzeni elektrowni. Nie ma żadnego porządku ekspozycji ani wyznaczonego kierunku zwiedzania. Wernisaż rozpocznie się o godzinie osiemnastej. Piątek to również dzień premier filmowych. W Heliosie będzie można obejrzeć film Fantastyczne zwierzęta i jak je znaleźć, czyli przygodową opowieść fantasy. To kolejna odsłona magicznego świata oparta na powieści i oryginalnym scenariuszu debiutującej w roli scenarzystki J K Rowling. Polecamy też Wilka w owczej skórze, zabawną animację o pewnym siebie młodym wilczku, który pewnego dnia za sprawą magii budzi się w owczej skórze.
I ponieśli wilka.
Początek weekendu to również doskonały moment, aby wybrać się do teatru na spektakl Władza w reżyserii Andrzeja Bubienia. Władza to uniwersalna opowieść o kulisach rządzenia, deprawującej sile pieniądza, zepsuciu rządzących i chęci dominacji człowieka nad człowiekiem. Sztukę będzie można oglądać od piątku do niedzieli o godzinie osiemnastej na deskach Teatru Powszechnego. W sobotę mieszkańcy Radomia będą mogli spędzić wyjątkowy wieczór z królową polskiej estrady Ireną Santor. Artystka zaśpiewa swoje największe przeboje Ambara, Powrócisz tu, Już nie ma dzikich plaż, a także utwory z najnowszej płyty Punkt Widzenia. Sala koncertowa Radomskiej Orkiestry Kameralnej, godzina dziewiętnasta. W niedzielę na dzieci czeka kolejne spotkanie w cyklu Wkręć się w teatr, organizowane przez Miejski Ośrodek Kultury Amfiteatr. Młodzi widzowie będą mogli obejrzeć spektakl składający się z kilku krótkich historii opowiadanych grą cieni, zatytułowany Okienko. Kuźnia Artystyczna, ulica Daszyńskiego pięć, godzina dwunasta. W czwartek dwudziestego czwartego listopada w sali koncertowej Zespołu Szkół Muzycznych wystąpi gitarowe trio z Zagrzebia w składzie Tomislav Vuksić, Pedro Ribeiro Rodriguez i Petrit Czeku.
Koncert będzie wyjątkowy, będziemy mogli usłyszeć utwory w aranżacjach, oczywiście na trio gitarowe, ale będą to utwory znane z wielkich scen koncertowych, znanych kompozytorów, takich jak Wolfgang Amadeusz Mozart czy Antonin Dvorak. Również będziemy mogli okaz- mieli okazję posłuchać utworów polskich kompozytorów i oczywiście, jak przystało na trio z Zagrzebia, z Chorwacji, kompozytorów bałkańskich. Program bardzo ciekawy, zróżnicowany. Trzy gitary, to nie jedna, więc również będzie więcej dynamiki, więcej ekspresji.
Bilety można kupić w sekretariacie Zespołu Szkół Muzycznych oraz na godzinę przed rozpoczęciem koncertu.
I tymi kulturalnymi zapowiedziami kończymy to wydanie dziennika. Przed nami jeszcze prognoza pogody. Do zobaczenia.
Codziennie tysiące Polaków potrzebuje krwi. Ale krwi nie można wyprodukować. Można tylko liczyć na ludzi szlachetnych i honorowych. Chwyć czerwoną nitkę. To proste i bezpieczne. Łączy nas krew, która ratuje życie.
W piątek w Radomiu częściowo słonecznie, na termometrach dziesięć stopni. W sobotę pochmurno i deszczowo, ciśnienie będzie rosnąć. W niedzielę przejściowe zachmurzenie, a termometry w najcieplejszym momencie dnia wskażą dziewięć stopni.